Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest kolejny odcinek z serii Far Cry sześć i mamy się dostać do gościa, który ukrywa się tutaj w środku. Jak na razie mieliśmy się e, przebić, znaczy e, ominąć oblężenie, to znaczy przebić przez nie, e, więc wytłukłem wszystkich, którzy tutaj byli przed tym miejscem.
Has to be another way in.
No i, i teraz musimy tylko znaleźć sposób na dostanie się do środka. Zgaduję, że ten budynek by się nadał. Oczywiście nikt inny nie mógł na to wpaść, nie? Przypadkiem cały... <clears throat> Wszyscy żołnierze tutaj, Castillo i tak dalej, nie pomyśleli o tym, że można wejść na sąsiedni budynek i wskoczyć przez balkon. Buu, maczetą po plecach.
Don't look at it, okay? Look at me.
You're Matias? You don't look like a doctor.
Matias Alonso.
What, these scrubs don't scream physician to you?
Talia sent me to break you out.
Fantastic. One problem? If I let go of this artery, he dies. I need a trauma kit. Guards keep the supplies locked in the pharmacy in the other building.
I'll go get it.
Rapido, por favor!
<clears throat> Super, wspaniale. Ledwo co się tu przebiłem i teraz każe mi stąd wypierniczać, iść do w ogóle sąsiedniego budynku. Sąsiedni budynek, który jest dwieście metrów od tego. No to nie jest sąsiedni budynek. Wszędzie tutaj liberta, liberta. Po co? <clears throat> Nie, dobra, bo to źle zabrzmi. Bo już chciałem się spytać, po co on ratuje tego typa, skoro tutaj leży dwadzieścia innych zwłok, ale... Ale to bardzo źle brzmi. Konkretyzator. Karabin wyborowy. <clears throat> Spoko. Karabin snajperski, który się nazywa konkretyzator. Na pewno załatwia sprawy konkretnie. No te ich pomysły na nazwę broni są naprawdę... Czy w niej był granat? Przy niej była jakaś mina pułapka, która mnie prawie załatwiła. No shit! Kolejna. Muszę zacząć baczniej patrzeć pod nogi.
Jak mogłem <clears throat> trzy razy trafić koło jego głowy? I co? Koło nich też będą jakieś miny? Guapo nie wybuchnął, to chyba nic tu nie ma. Dobra, w strefie poszukiwań. Chyba znalazłem te medkity, nie?
Matias, have your kit.
Get back, fast. Soldados are at our door.
Znowu? Tym razem już nie powinno mi nic wybuchnąć. Idźmy tą samą stroną, którą tam poszedłem.
On my way.
<clears throat> Jeju, typie. To jest dwieście metrów ponad. To nie jest delikatny spacerek. To jest już maraton. I to byli ci twoje soldados pod drzwiami, tak? W sumie ciekawe, czy mógłbym tam wejść przez drzwi. Czy dalej są zabarykadowani? Nie no, wydaje mi się, że to by było bez sensu, jakbym teraz mógł nagle wejść przez drzwi. Jak ja tam poprzednim razem wszedłem? Od tamtej strony! Tak? Nie tak. A zresztą tutaj też mogę chyba. Eee. To jest to samo, co było z poprzednim Far Cry'em. <clears throat> Gra wprowadza taki klimat zabawy, takiej, takiej strzelanki luźnej, walki i tak dalej, a później daje misje, przy których trzeba myśleć. No nie. Tak się nie robi. To się tak nie łączy. Bezmyślna naparzanka w stylu hack and slash.
The trauma kit.
Gracias. I need to stabilize him, Danny. Keep the soldados off my back.
Nobody gets close. Nadie.
Ale głośno jest ta muzyka. Siema. Siema. No i was nie ma. Siema. Jaki slalom typ zrobił.
Nawet nie wiem, co tam ten typ odpierniczył.
Matias! You done?
I need more time.
Shit! We're pushing it here!
What? You want to switch?
Ha. Eee. Tam nie ma przejścia. Hula, hula. Siema. Tym razem przynajmniej było do kogo strzelać. Tum, tum, tum. Tam był typ. Albo typiara. Znowu z tamtej strony? Zdecydowaliby się. Ale faktycznie obstawili te barykady, tutaj wszystko. Skubańce. Ale to chyba jest ochroniony już Matias, no. Co ja tu mam robić? Co, mam iść na spacer i ich dobić wszystkich? Bo oni się gdzieś kryją. No i już nie mają helikoptera. <clears throat> Tada! O, ty chamy, samolot tutaj.
Matias, I took care of the soldados.
And I took care of my patient. Come see me.
Samolotem mi coś tutaj zrzucają.
You did good, um...
Danny from Libertad. You've done this before? No painkillers?
Tak nie wolno.
Only two Yarans get proper medical care.
<clears throat> No, przed chwilą miał rozerwaną tętnicę, a teraz go tak se przekłada.
The rest get me. When I did Paolo's top surgery, there was no anesthetic.
Mm, spoko.
Black market hookup fell through. Even then, Paolo didn't blink.
Shit.
<laughs> Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help after I scrape up some antibiotics for a friend. You will live. Thanks to you.
Kolejny uratowany, jaki ja boski jestem, no.
Talia, I got Matias out.
Gracias. Apollo will thank you when he finds out. Danny, you're one of the good ones.
Plenty of good ones in Libertad, you know. I think you'd fit right in.
Okay, slow down, Danny. If we break more chains, show Marquesa and Castillo that they can't keep us down, maybe I'll consider Libertad. Maybe.
Okej. <clears throat> Okay. Jakieś nowe zdjęcie dostałem. Jarano? Jakaś babeczka go reklamuje. Mm. Typ kuma jak to działa. Nie tak jak ci z Liberta. Medyk. Medyk. Był złośliwy. Więc oberwał kulki. Dobra. Yy, tak nie wolno. To jest niepoprawne. Strzelanie do medyków. Trudno. Dobra, ja sobie nagrywam chyba dzisiaj ostatni odcineczek już z Far Cry'a <clears throat> i później się przerzucę chyba na ten. Na... Może New Worlda? Na chwilę na pewno na New Worlda, ale raczej bym chciał w inną gierkę dzisiaj pograć. Ale na streamku sobie ją odpalę. No i zobaczymy. No i zobaczymy.
Hey, bicho. I'm at Segunda.
About fucking time. You're slower than my sheets after I ate too many plátanos.
I swear to God, bicho.
What you waiting for? Spray the posters, plant the bombs, get the fucking word out. Radio Libertad is waiting to be born. Córrele, chop chop.
Good spot for Bicho's flyer bombs.
Czy oni są porąbani?
Planting explosives in a public area. What could go wrong?
Może to, że może się nagle mi pojawić tutaj helikopter wojskowy. Wszystko było spoko do pojawienia się pewnego <clears throat> małego latającego problemu. Ilu was tu jest? Z dwóch, trzech? Raz, dwa, trzy. Dobra, mam coś porobić z jakimiś bil- billboardami, plakatami. Um, <clears throat> tu nic nie ma. <clears throat> Muszę namalować na tym konie Marii. Dobra, ale jak to zrobić? Podchodzę do tego i nic nie mogę.
I better get back to my graffiti.
Spoko, ale jak? Macie pomysł? Kosze, coś z koszami.
Throwing out some trash. Nothing to see here.
Dobra. Coś mam z koszami.
Bombs away. Oh, shit!
Okej. To gdzie są te całe plakaty, skoro nie tu? <clears throat> Chyba że z koszami chodziło tutaj, a billboardy chodzi o te duże.
Ooh, looks good.
A. No i wszystko jasne. I stała się jasność. No i wszystko kuma.
Think I might have a career here.
Dało się jaśniej wcześniej. Dokładniej.
Okay, careful, Danny.
Typ do mnie rzucił granatem.
Okay, let's tango.
Przepraszam bardzo za przemoc wobec zwierząt, ale no w tej grze muszę.
Looking good now.
On lub ja.
Bicho, going pretty good so far. Nice logo.
Gracias. Just keep those edges clean, okay?
I got it, Bicho.
Like, keep your wrist loose, okay? Smooth strokes.
I got it. Cojones.
Love you.
Dobra, tu jest jeszcze plakat. Tam u góry jest jakiś plakat. <clears throat> Ale tam nie będzie łatwo się pewnie dostać.
Keeping those wrists loose.
Siema, ziomek. Kropeczka jest bardzo ważna. Jak się tam dostać? Mogę go po prostu rozwalić? Nie. Czyli muszę dostać się na budynek i zeskoczyć z tej strony. Tu, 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 tu. No raczej nie. Ale tu widzę... Ho. <clears throat> Czyżby, czyżby, czyżby? Nie, bo to nie ten budynek. A czekajcie. Ha! Na tym też coś jest.
I'm good. One more.
Na tamtym budynku. Na zdrowie. Chyba że są w jeszcze jakichś miejscach. Jakbym wiedział, że jest ich więcej, to bym się tym tak nie przejmował. A właśnie, włączyłem z powrotem muzykę, bo jednak jak gram po prostu tak luźno w świecie, tam dzisiaj zbierałem jakieś surowce, znaczy zbierałem surowce, rozwalałem te bazy, odblokowywałem checkpointy i tak dalej, to ja pinkole, po prostu taka martwa cisza i ja się nie odzywałem, gra nic nie mówiła i taka cisza i tylko ryk silnika. Ja, ja i ryk silnika. Oj, to mogło się bardzo źle skończyć, aż mi przeszły ciary po nogach. Nawet nie wiem, jak się dostać tam na górę. To będzie bardzo ważne, żeby moja postać rozłożyła spadochron. No, ląduj! Nie, ty tempa dzido!
No i mam. No i mam za swoje, no. No i mam za swoje.
I better get back to my graffiti.
Tempa dzida. Pułapki na mnie tu zostawiają. Co za debil na to wpadł. Że tu jest dziura. Jest. Oszpeć.
Check that one out.
Pięknie. I co teraz?
Bicho, I'm done.
No, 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 man. You're not done. Are you ready for the next step?
I'm ready.
Okay, so Maria's on her way. There's a banner she's gonna unveil on live T V, and you are gonna swap it out for our banner instead.
Oh, I am. <laughs> Am I?
It's high up, but you can get there, right? You, you think Clara's gonna like it? Yeah, go team!
I'm into it. Go team. Try flying better next time.
Okej. Helikopterek przeszkadzał. Przeżyłem. Nie interesuj się. I wychodzimy znowu po tym w... w... Jak to się nazywa? Żuraw. Wy, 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 żuraw. No, chodziło mi, że wyciąg czy coś takiego, ale nie. Nie. To po prostu żuraw. Tam jest drabinka wyżej.
Whoa. That's a view.
A true Yaran is not strangled by their own freedoms. A true Yaran seeks discipline, progress, and vision.
Bicho, I can now add vandalism to my list of capital offenses.
<laughs> More like the list of shit that makes you a fucking badass. Come meet me at the gas station outside town. Correle!
Tu, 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 tu. Ha? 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 Ha?
Na żywo bym czegoś takiego ni cholera nie zrobił.
Mira, it's starting. And now for a special announcement.
Hello, my beautiful foreign friends. Any questions before we begin?
Minister Marquesa, are you concerned that...
How do you respond to rumors that Diego Castillo is your son?
I don't. Diego Castillo is the first son of Yara and an example to all true Yarans. Now, it is my pleasure to unveil the construction of the Anton Castillo True Yaran Cultural Center.
<laughs>
Immediatamente. You see? This is the kind of cultural pollution we are fighting against. Ah, ah, we just need to borrow your phones and your cameras.
Everyone in Yara saw that shit! Oh my god, Danny, we have so <laughs> much to do! I'm blowing my own fucking mind!
I to jest prawdziwa partyzantka. Ośmieszenie władzy przed całym ludem. To jest coś. Dobra, mamy dwadzieścia trzy minutki, na tym w tym momencie skończymy.
Dani, we need to talk. It's about Castillo. It's also about Libertad. It's about everything.
Okay, Clara, shoot.
No, not like this. Come find me at the Esperanza School for the Lost. I think you know the place.
Yeah, you could say that. On my way.
Dani, make sure you're alone. No Juan. This is just you and me.
Danny, the dream is coming alive!
Uuu.
Radio Libertad, baby!
Okay? You're on the air?
No, but we are so close I can taste it. Come to my ranch.
Why?
Because I'm there. Isn't that reason enough?
<laughs> On jest zajebisty. <clears throat> Bicze jest zajebisty. On coś robi w przeciwieństwie do nich wszystkich. Okej, Radio Libertad to jest z nim, z tym Bicho wszystko. E, tutaj są jakieś kurczaki. Z dzienników mamy teraz Libertad albo to, a tak to nie mamy żadnych questów. Takich głównych. No nic, także z mojej strony tyle. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, szesnasta trzydzieści codziennie staram się wam wrzucać te odcineczki. No i cóż, dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze nie macie. Zapraszam na wszystkie serie, które były, są, będą. Na razie, cześć. Z tej strony był Niepopularny, a to jest Far Cry sześć.